Hej, cześć, dzień dobry, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja. Zaczął się grudzień i co za tym idzie, święta, przygotowania. Jestem super podekscytowana i nie mogę się ich doczekać. I jeżeli kliknąłeś, kliknęłaś w ten filmik, to A. Nie wiesz, o co na nie poprosić, lub B. Nie wiesz, co kupić swoim bliskim. Wiem, że z początkiem tego miesiąca dużo osób, rodzina, bliscy pytają Was, co chcecie dostać. Niektórzy chcą sobie to zaplanować wszystko wcześniej, dlatego przychodzę do Was z całą listą ponad stu rzeczy z pomysłami na świąteczne prezenty. Starałam się szukać rzeczy o różnych półkach cenowych i mam nadzieję, że każdy w tym filmiku znajdzie coś dla siebie. Całą listę mam tutaj na telefonie i podzieliłam te pomysły na różne kategorie, żebyście łatwiej mogli szukać inspiracji w danej tematyce. I pierwszą kategorią, od której zaczniemy, są ubrania i akcesoria. Pierwszą rzeczą są buty i wiem, że każdemu może podobać się co innego, ale moje propozycje to ostatnio bardzo popularne martensy. Są one trochę droższe, ale według mnie jest to inwestycja na lata, bo są naprawdę świetnej jakości. Sneakersy, takie buty na co dzień, jak na przykład New Balance lub Jordany. Nie wiem jak wam, ale mi się strasznie podobają kroksy, szczególnie na takich platformach są mega urocze i myślę, że to też może być dobry pomysł na prezent. Tote bag, taka torba materiałowa. Możecie kupić taką czystą i samemu coś na niej narysować lub możecie wesprzeć małe biznesy, bo tego jest dosyć sporo na Instagramie. Karta podarunkowa do ulubionego sklepu. Klasyk klasyków, czyli skarpetki. I to mogą być, wiecie, puchate, świąteczne, jakieś zwykłe. Case, obudowa na telefon. To jest taka rzecz, której ja sobie sama raczej nie kupuję, ale jak dostaję to w prezencie, to mam takie... Mam wrażenie, że w Polsce nie zrobiło się to aż tak popularne, ale bardzo fajne są zawieszki do telefonów, takie phone charmsy. Naszyjnik. I tutaj znowu macie duże pole wyboru. Możecie kupić komuś taki perełkowy lub z imieniem. Bransoletka, jak na przykład taka z Pandory, gdzie się dokupuje charmsy, albo ja bardzo polecam te z Lilu. Szlafrok. Cieplutki, idealny na zimę. Kto by się nie ucieszył, gdyby takie coś dostał. Cool kapcie. Ja znalazłam takie o kształcie chleba lub możecie kupić jakieś takie zwykłe albo puchate. Zwykła torebka, jakaś taka czarna, może być z lepszej półki cenowej, albo taka torebka fluffy, puchata. W sieciówkach jest ich mnóstwo i są o różnych wzorach. Na moim liście do Mikołaja pojawił się na przykład plecak. Mi się od jakiegoś czasu marzy kanken, ale tutaj również macie duże pole wyboru. Zestaw dresowy. Wiem, że influencerka Alexis Ola wydaje swoją nową kolekcję w dress codzie. Jest to dobrej jakości polska marka, ale wiadomo, w sieciówkach czy w innych sklepach też to znajdziecie. Scrunchies według mnie cały czas są spoko pomysłem. Piżamka, szczególnie taka świąteczna, jakaś cieplutka, portfel, żeby trzymać swoje oszczędności. Lub możecie kupić taką saszetkę na karty płatnicze, bo wiem, że coraz mniej osób płaci gotówką. Idzie zima, więc można poprosić o czapkę lub taki zestaw czapka plus szalik plus rękawiczki. Myślę, że może to pomóc przy mroźnych dniach Zdecydowanie. Odbijając od zimy, okulary przeciwsłoneczne, bo jednak zdarzają się takie dni, gdzie słońce razi w oczy, a fajnie uzupełniają dużo stylówek. Spinki, klamry do włosów, nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ale koco piżama, taki koc, do którego możecie włożyć ręce jak w rękawy, marzenie. Dla kogoś, kto interesuje się D I Y, lubi robić coś samemu, świetnie sprawdzi się zestaw do robienia biżuterii. Bardzo popularne zrobiły się takie szydełkowe rzeczy, jak na przykład torby, czy topy, czy sweterki. I ostatnią rzeczą w tej kategorii jest merch. Ja na przykład nie obraziłabym się, gdybym dostała bluzę z merchów Harry'ego Stylesa, ale to wiadomo, zależy od osoby. Przechodzimy do kategorii beauty, makijaż, pielęgnacja i te sprawy. Puchata opaska do włosów z takimi na przykład uszami króliczka, prostownica, lokówka, karbownica, żeby jakoś urozmaicać swoje fryzury, maseczki i tu mogą być na przykład takie w płachcie, ja polecam ze Skin siedemdziesiąt dziewięć lub wiecie, takie z glinki do nakładania. I od razu przechodząc do kolejnego pomysłu związany z maseczkami, czyli pędzel do nakładania maseczek. Miałam z tym problem, że zawsze byłam cała brudna od nakładania maseczki rękoma. Wszystko, co związane z skincare, pielęgnacją twarzy, mogą być jakieś fajne zestawy, perfumy. Może macie jakiś swój ulubiony zapach, o który możecie poprosić. Zestaw do kąpieli, na przykład z Bath and Body Works Shop albo The Body Shop. Zawsze w okresie świątecznym mają dostępne bardzo fajne zestawy. Jeżeli wiecie, że ktoś ma wannę, możecie mu kupić kulę do kąpieli, pędzle, akcesoria do makijażu jak zalotki, gąbeczki i te sprawy. Możecie się zorientować, czy komuś nie brakuje jakiejś nowej palety cieni. Fajnym pomysłem, na przykład dla waszych mam, ale nie tylko, może być bon do kosmetyczki, wyjście do spa, masaż. Myślę, że każdemu raz na jakiś czas przyda się taki self-care day, lodówka na produkty skincare. Są takie słodkie, malutkie i w różnych kolorach, także jest z czego wybierać. Gua sha i roller do masażu twarzy. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I ostatnia rzecz, zestaw do robienia hybryd czy żelów. Wiem, że na przykład Neonail lub Semilac ma bardzo dużo zestawów, czy to dla początkujących, czy dla bardziej zaawansowanych. Przechodzimy do kategorii self-care, takiej that girl. Zbliża się nowy rok, także myślę, że prezenty w tematyce samorozwoju mogą być naprawdę spoko. I na pewno na sam początek przydadzą się książki o właśnie tej tematyce. Tutaj macie przykłady, które ja polecam. Coś, z czego ja bym się na pewno bardzo ucieszyła, czyli nowy pamiętnik, ładny zeszyt. Możecie też poszukać coś w stylu five minute Journal, ale w jakimś Action czy w Sinsayu znajdziecie dużo ładnych zeszytów, które idealnie sprawdzą się do prowadzenia pamiętnika. Jeżeli wiecie, jestem organizacyjnym freakiem i na pewno dobrym pomysłem dla takiej osoby będzie planer. I tu moja propozycja planera Lady Planner we współpracy z Patrycją Kołowską. Nie wiem, czy kojarzycie. Nie powiem, bardzo fajna sprawa. Dalej dyfuzor i od razu aromaty do niego, żeby ładnie Wam pachniało w pokoju. Moje uzależnienie, czyli wszelkiego rodzaju akcesoria piśmiennicze, markery, zakreślacze, długopisy, tasiemki, naklejki. Jeżeli znacie kogoś, kto interesuje się astrologią, manifestacją i tak Kryształy będą świetnym pomysłem. Nie byłam pewna, czy dać to tutaj do tej kategorii, ale kolorowanki antystresowe. W Empiku jest tak duży wybór, a myślę, że każdemu przyda się chwila na odstresowanie i kolorowanie, nie wiem, jakichś ładnych mandali. I jeszcze dla osób, które lubią artystyczne rzeczy, wszelkiego rodzaju pędzle, farby, płótna. Teraz dam trochę propozycji dla sportowych świrów. I na pewno nowa mata do ćwiczeń, mata do jogi, szczególnie taka, która nie ślizga się po podłodze, gumy, hantle, jakieś inne akcesoria do ćwiczeń, odżywka białkowa. To jest nie tylko dla sportowych maniaków, ale świetnym pomysłem będzie jakaś słodka butelka, na przykład w jakimś ładnym wzorze, kolorze lub taka, która pokazuje Wam godziny, o których macie pić wodę. Nowa torba sportowa, na przykład na siłownię, nowy strój do ćwiczeń. Teraz w sklepach jest mnóstwo marek, ale ja osobiście polecam, to jest Gym Glamour ze Strongpointa lub jeżeli chcecie zaszaleć, Gymshark. Kolejną kategorią są dekoracje do pokoju. Myślę, że dla kogoś, kto lubi jakieś małe zmiany lub wiecie, że ktoś jest po remoncie, fajnie sprawdzą się te rzeczy. Na pewno świeczki o różnych kształtach, kolorach, wzorach, zapachach. Ja osobiście polecam te z Bath and Body Works Shop, ale możecie poszukać w sieciówkach w jakimś fajnym kształcie. Coś w takim pinterestowym stylu. Tutaj macie kilka moich propozycji. Lampa a la zachód słońca. Daje to plus sto do klimatu w pokoju. Bardzo popularny klasyk, ale uznałam, że zapiszę to tutaj, czyli takie tasiemki ledy. One również dodają fajnego klimatu do pokoju. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podobają te lampy solne. Znajdziecie je na przykład na Allegro. Neon na ścianę i tutaj możecie znaleźć firmy, które produkują takie na zamówienie o różnych kształtach, napisach. Możecie wszystko tam dostosować pod siebie lub pod osobę, której robicie prezent. Lustro, lusterko, większe, mniejsze, w jakimś fajnym kształcie, na przykład takie serduszko, mała poduszka, jakaś słodka lub z jakimś nadrukiem. W zeszłym roku od przyjaciółki na przykład dostałam taką z podobizną Harry'ego Stylesa i był to jeden z najlepszych prezentów, jakie kiedykolwiek dostałam. Organizery na biżuterię, na przykład szkatułki lub takie stojące z miejscem na powieszenie naszyjników. Kiedyś wydaje mi się, że to było bardziej popularne, ale dla mnie nadal to jest fajny pomysł na prezent. A mówię tu konkretnie o woskach, tych z Yankee Candle i do nich można dokupić jakiś fajny kominek. Kolejny life changer, jeżeli chodzi o zapalanie świeczek, czyli taka elektryczna zapalniczka, która się wygina, więc nie ma szans, że się nią poparzycie. Możecie kupić komuś ramkę i uzupełnić ją wspólnymi zdjęciami. To jest bardzo miły gest, nic wielkiego, a zawsze jest to fajna pamiątka. Organizery, pudełka, na przykład takie pinterestowe kontenerki. Może zabrzmi to śmiesznie, ale dywanik, wycieraczka to też jest genialny pomysł. W ubraniach mówiłam o koco-piżamie, ale wydaje mi się, że zwykły kocyk albo taki wełniany będzie genialnym pomysłem, szczególnie na zimne wieczory, żeby się nim opatulić i wypić herbatkę. Kolejny klasyk, Kubek możecie znaleźć o różnych wzorach, kolorach. Na przykład ja znalazłam taki z szopem praczem, czy nie jest uroczy. Możecie kupić komuś roślinki. Jeżeli wiecie, że ktoś jest słabym ogrodnikiem, to możecie kupić sztuczne albo jakiegoś kaktusika i od razu do tych roślinek możecie kupić jakieś fajne doniczki. Dla spóźnialskich świetnym prezentem będzie zegar i ostatnio na Pinterestie znalazłam taki ładny, LEDowy, mega mi się spodobał. Pomysł dla książkomaniaków: półki, stojaki na książki, żeby nie zabrakło im miejsca na nowe. Odzywa się moje marzenie, kiedy miałam pięć lat, ogromny pluszak albo jakiś taki słodki, malutki pluszak, ale ja bym od razu stawiała na takiego wielkiego misia. Lampka nocna, lampka na biurko. Dla urozmaicenia przestrzeni możecie kupić komuś plakat z jakimś fajnym cytatem, napisem, a dla podróżników i osób, które uwielbiają zwiedzać świat, proponuję mapę zdrapkę, którą można powiesić na ścianę i kiedy ktoś pojedzie do jakiegoś kraju, będzie mógł sobie to zdrapać na swojej mapie. To jest moja ulubiona kategoria, czyli jedzenie. Świetnym pomysłem będą książki kucharskie z przepisami na przykład tylko na desery, śniadania lub dla danej diety, w sensie wegańskiej, wegetariańskiej. Wydaje mi się, że może to pomóc wielu osobom, które nie wiedzą, co jeść. Trochę z wyższej półki cenowej blender, taki mały do robienia smoothie lub większy, jak kto woli. Jeżeli znacie kogoś, kto uwielbia pić matchę, świetnie się sprawdzi zestaw do robienia matchy. A dla fanów kawy, kawa lub mini ekspres, taki zwykły na kawę sypaną lub na kapsułki. Słomki wielorazowe, ekologiczne, takie metalowe, motywują do picia więcej wody. Jeżeli oglądacie moje filmiki, to możecie kojarzyć taką patelnię do robienia pancake'ów i wydaje mi się, że to jest genialny pomysł na prezent, bo sama właśnie dostałam taką patelnię na urodziny, a ona po raz kolejny odmieniła moje życie i teraz jak robię pancake'i, są one zawsze idealne, okrąglutkie, coś pięknego. Kolejny klasyk, czyli herbata. Możecie kupić jakiś zestaw z zaparzaczem, kubkiem i ostatnia rzecz w tej kategorii, gofrownica. Please, gofry na śniadanie to jest zawsze tak dobry pomysł. Teraz przejdziemy do nieco droższych pomysłów, ponieważ będę mówić o rzeczach elektronicznych, ale znajdą się też takie tańsze rzeczy, jakieś gadżety. Ostatnio mam wrażenie, że wróciła moda na styl vintage, także dla osób, które się tym interesują, fajnym pomysłem będzie gramofon. Można go poszukać w sklepach właśnie vintage, ale też normalnie w sklepach elektronicznych typu Euro A G D znajdziecie takie. Ale jeżeli wiecie, że ktoś już ma gramofon, no to winyle ulubionych twórców, aparat analogowy, taki na klisze, to jest moje marzenie, bo te zdjęcia mają taki dobry vibe. Można też kupić taki jednorazowy z jedną kliszą, gdzie wychodzi tylko pięćdziesiąt zdjęć i one też się fajnie sprawdzają na na przykład jakieś wyjazdy. Wiem, że to może być takie dwa tysiące szesnaście vibes, VSCO Girl, ale Instax jest naprawdę fajnym pomysłem na prezent, bo klimat tych zdjęć jest naprawdę niepowtarzalny. Według mnie z nich są najlepsze pamiątki i wiadomo, jak już ktoś ma Instaxa, można kupić do niego wkłady.
Zegarek typu Apple Watch, nie musi być z Apple'a, wiadomo. Słuchawki i tu mogą być naprawdę różne. To uszne, nauszne, bezprzewodowe, przewodowe. Ja polecam firmę J B L, ale mogą być też na przykład AirPodsy. I do AirPodsów od razu można dokupić jakąś fajną obudowę, case, do robienia zdjęć czy nagrywania TikToków. Świetnie sprawdzi się statyw. Zima coraz bliżej, szybko robi się ciemno, także lampy LEDowe, jakieś te ringi, czy to mniejsze, czy właśnie statyw, mogą Wam bardzo pomóc w robieniu zdjęć czy nagrywaniu filmików. Osobie, która chce na przykład nagrywać na YouTubie, może pomóc nowa kamera, aparat. Ja polecam Canona M pięćdziesiąt, którym aktualnie nagrywam moje filmiki, lub Canona G siedem X Mark trzy. Głośnik bezprzewodowy na Bluetooth. Dla fanów czytania, nie wiem jak to się wymawia, ale Kindle, taki e-book, Nintendo Switch, czyli takie małe urządzenie do grania. Świetnie się sprawdzi do podróży i nie tylko. Mini projektor do wyświetlania filmów, żeby robić sobie nocki filmowe w pokoju. Marzenie, szczególnie dla osób kochających oglądać filmy. Myślę, że powerbank przyda się każdemu, nie tylko do podróży, ale też w codziennym użytkowaniu. Mega urocze, bardzo popularne na Pinterestie lub zagranicznym YouTubie. Klawiatury bezprzewodowe, szczególnie jakieś urocze w jakimś fajnym kolorze. Różne pokrowce na laptopa, klawiaturę czy naklejki, żeby jakoś fajnie je ozdobić. Słodki mini gadżet, który odmieni wasze życie na lepsze i sprawi, że nie będziecie musieli wymieniać ładowarek, czyli ochronki do ładowarki. I jeszcze wracając do zdjęć, można kupić komuś drukarkę do zdjęć, taką małą, poręczną, która drukuje Wam zdjęcia jak z Instaxa, ale możecie je sobie wywołać na przykład z telefonu. Ostatnia kategoria, czyli randomowe rzeczy, które nie wiedziałam, gdzie wcisnąć. Pierwsze mamy puzzle i wiem, że to jest klasyk, ale ja na przykład uwielbiam układać sobie puzzle, szczególnie w tym okresie świątecznym, a też czerpię dużo satysfakcji, kiedy uda mi się coś ułożyć i się nie poddam. Mówiąc o świętach, gry planszowe będą świetnym pomysłem, żeby pograć sobie w nie z rodzinką lub potem w ciągu roku na różnych imprezach, spotkaniach, wszelkiego rodzaju doświadczenia życiowe. Nie wiem, jak dokładnie to nazwać, ale chodzi mi tu o na przykład skok na bungee, skok ze spadochronem, takie rzeczy niematerialne, ale które dają bardzo dużo fajnych wspomnień. Nowy rok, nowe cele, może znacie kogoś, kto chce się nauczyć graniu na nowym instrumencie. Mi od długiego czasu marzy mi się gitara elektryczna, ale można kupić komuś na przykład ukulele. Może być to dość kontrowersyjne, ale według mnie jest to bardzo przydatne, czyli breloczek do samoobrony, wrotki albo deskorolka, rolki. Dość kreatywny pomysł, czyli możecie kupić pusty album i samemu go ozdobić i komuś go podarować lub zaprojektować fotoksiążkę. Miejmy nadzieję, że wszystko niedługo wróci już do normalności i będziemy mogli normalnie podróżować, także myślę, że można zainwestować w nową walizkę. I już moją ostatnią propozycją na prezent są Funko Popy. Jeżeli nie wiecie, to są takie mini figurki z postaciami z różnych filmów czy seriali. Może wiecie, że ktoś je kolekcjonuje, a one są coraz bardziej dostępne w Polsce, a fajnie prezentują się na półce, także myślę, że to jest całkiem cool pomysł.
I to już były wszystkie pomysły, które dla Was przygotowałam w tym filmiku. Jeżeli nadal to oglądasz, w komentarzu możesz dopisać swoje propozycje, czego na przykład ja nie uwzględniłam na swojej liście. Mam nadzieję, że ten film komuś pomógł, że dzięki niemu znaleźliście trochę inspiracji na prezenty. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, możecie też wpaść na mojego Instagrama i TikToka. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie o łapce w górę. Do następnego filmiku i cześć!